Dzień dobry Państwu, mówi Paweł Kula, polski lekarz pracujący w Szwecji. trzydzieści sześć lat temu ukończyłem studia medyczne w Akademii Medycznej w Krakowie. Studiowanie medycyny trwa sześć lat, a więc moja kariera związana z medycyną trwa już czterdzieści dwa lata. Zaczęła się epidemią AIDS w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim. W tym czasie odwiedzałem mojego tatę, który przebywał na emigracji w Nowym Jorku w U S A i miałem okazję obserwować początki epidemii AIDS. Moja kariera trwała w czasie pamiętnej pandemii COVID dziewiętnaście. W tym czasie pracowałem w przychodni w szwedzkiej służbie zdrowia. Jak pamiętamy, pandemia koronawirusa wstrząsnęła światem. Moja kariera trwa nadal i tylko Pan Bóg raczy wiedzieć, kiedy się skończy. Pracowałem i nadal pracuję w szwedzkiej, polskiej i norweskiej służbie zdrowia. Uważam się za doświadczonego lekarza rodzinnego. Mam sześćdziesiąt jeden lat, a więc jestem już starym doktorem. Doktor po łacinie znaczy nauczyciel. dwadzieścia pięć procent lekarzy w Polsce jest w wieku powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. osiemnaście procent lekarzy w Szwecji to lekarze seniorzy powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Wiek emerytalny dla kobiet i mężczyzn w Szwecji wynosi właśnie sześćdziesiąt pięć lat. Jakie są podstawowe zalety lekarzy seniorów? Przede wszystkim bogate doświadczenie kliniczne. Pamiętam, kiedy po skończonych studiach medycznych spotkałem mojego przyjaciela z ławy szkolnej w liceum, Piotra Sosina. Razem z Piotrkiem chodziliśmy do klasy matematyczno-fizycznej. Piotr był wyjątkowo zdolnym uczniem i potem studiował w prestiżowej Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie dwa fakultety, informatykę i elektronikę. Później wyemigrował do Australii i kiedy po studiach spotkaliśmy się, To wtedy Piotr powiedział do mnie słowa, które pamiętam do dzisiaj. Ty, Paweł, teraz jako lekarz medycyny będziesz się doskonalił przez całe życie zawodowe i będziesz niczym dobre wino. Im starsze, tym lepsze. Ja w mojej specjalności, jaką jest informatyka, z wiekiem będę tracił kreatywność i mo-, mój potencjał będzie coraz mniejszy. Drugą zaletą lekarzy seniorów to jest lepsze zrozumienie problemów zdrowotnych u pacjentów w starszym wieku. Wszak starsi lekarze są rówieśnikami starszych pacjentów, a jak wiadomo, największą grupę pacjentów nie tylko u lekarzy pierwszego kontaktu, lekarzy rodzinnych, są właśnie seniorzy. Niestety lekarze w starszym wieku mają też wady, na przykład trudności w używaniu nowych technologii, czego ja jestem przykładem. Od dwudziestu jeden lat pracuję w szwedzkiej służbie zdrowia. Pracowałem też przez rok w Norwegii i w obu tych stosunkowo małych krajach, w różnych miejscach, w różnych województwach są różne systemy komputerowe stosowane w podstawowej opiece zdrowotnej. I muszę przyznać, że nauka tych systemów komputerowych w dojrzałym wieku jest po prostu trudniejsza. My, starsi lekarze, nie jesteśmy tak sprawni w narzędziach stosowanych w telemedycynie, jak nasi młodsi koledzy. Wielu profesjonalistów medycznych współpracujących z lekarzami narzeka, że my, starsi lekarze, jesteśmy kiepscy w prowadzeniu komputerowych kartotek medycznych. Ja, kiedy zaczynałem moją karierę na chirurgii ogólnej w szpitalu Bonifratów w Krakowie, kartoteki, papierowe kartoteki medyczne pacjentów pisałem na maszynie do pisania. Wtedy umiejętność pisania na maszynie była ważną umiejętnością dla młodych lekarzy. Ja na szczęście miałem w domu rodzinnym maszynę do pisania, więc od początku byłem sprawny w pisaniu papierowych kartotek. Teraz jeśli, używam tylko komputerów w swojej pracy. Na szczęście nie muszę pisać. Dyktuję na, na dyktafonie notatki, żurnale komputerowe, a sekretarki medyczne je przepisują. Brak aktualnej wiedzy medycznej u starszych lekarzy. Tak jak wspomniałem, ja skończyłem studia trzydzieści sześć lat temu. Medycyna od tego czasu zmieniła się bardzo. Mówi się, że ilość nowej wiedzy medycznej podwaja się co pięć lat, a więc postęp nauk medycznych jest ogromny. Trudno za tym nadążyć, chociaż ja, robiąc specjalizację z medycyny rodzinnej w Polsce, później specjalizację z Allmän Medicine w Szwecji i w końcu robiąc specjalizację w Norwegii, byłem niejako zmuszony, żeby się, żeby, żeby się doskonalić zawodowo. Zresztą w profesję wszystkich lekarzy wpisane jest Continuing Medical Education, a więc konieczność stałego dokształcania się. Ale jednak prawda jest taka, że nasi młodsi koledzy mają po prostu świeżą i dużo większą teoretyczną wiedzę medyczną niż my, lekarze seniorzy. My, lekarze, jesteśmy ludźmi takimi samymi pacjentami jak nasi pacjenci i podlegamy procesom starzenia. Na przykład z wiekiem pogarsza się słuch i jeśli zachodzi konieczność używania aparatów słuchowych, to wtedy trudno jest używać słuchawek lekarskich, jeśli się ma aparaty słuchowe w przewodach słuchowych.
Statystyki z U S A podają, że lekarze seniorzy są częściej niż ich młodsi koledzy oskarżani przez pacjentów o błędy w sztuce lekarskiej. No cóż, nawet bogate doświadczenie zawodowe nie chroni nas przed popełniamy, przed popełnianiem błędów. Zresztą nie tylko w zawodzie lekarza. Tylko ten się nie myli, co nic nie robi. Każdy z nas, kto dużo pracuje, czasami po prostu się pomyli. A teraz przykład z życia wzięty. Kiedyś miałem przyjemność i zaszczyt poznać wyjątkowego lekarza rodzinnego, pana doktora Andrzeja Stępniowskiego, który pracował w tej samej przychodni przez całe życie zawodowe w małej miejscowości, zresztą uroczo poło-, uroczo położonej w Czarnym Potoku koło Nowego Sącza. Proszę sobie wyobrazić, że pan doktor Stępniowski przeszedł na emeryturę po osiemdziesiątym roku życia. Opiekował się swoimi pacjentami od kołyski po grób. Lekarz rodzinny z prawdziwego zdarzenia. W Szwecji też spotkałem lekarza, który pracował przez całe swoje życie zawodowe w jednej przychodni. Też lekarz pierwszego kontaktu, allmänläkare, lekarz ogólny szwedzki. Pan doktor Joran Svensson z Strömsnäsbruk koło Markaryd w Kronobergu. Pan doktor zakończył pracę po osiągnięciu wieku emerytalnego, czyli sześćdziesięciu pięciu lat. Miałem przyjemność razem z personelem całej przychodni brać udział w uroczystym pożegnaniu doktora Jorana Svenssona. To tyle wspomnień starego lekarza na dzień dzisiejszy. Dziękuję za uwagę i zapraszam na następne spotkanie. Do widzenia.